Dzień dobry! Z tej strony Revi. Ja jestem tutaj, żeby nagrać właśnie tą grę. Czyli Spooky Jump Scare Mansion. Nagrałem cały odcinek. Nagrałem cały odcinek, dlatego jestem w 250 roomie. Byłem w 150, powiecie, co się stało? Ale ja wam powiem. Nagrałem cały odcinek ze 100 pokoi, było giga ciekawe. Tu za chwilę dam wam przebitki jakieś tam z ciekawych momentów, ale nie nagrałem dźwięku z gry i było takie shitowskie to trochę, więc postanowiłem nagrać kolejne 100 pokoi, a tutaj po prostu wam wkleję teraz najciekawsze momenty. <gasps> Nowy pokój! Latarka mam. Mamy latarkę, zajebiście. Tu jest jakiś... Nie mam pojęcia, co to znaczy. To jest jakieś, jakaś szkoła. Dobra, ja sobie stąd pójdę może. Nie mogę stąd. A, dobra, nie w tą stronę. A tu są sale. Jakieś. A to nie w tą stronę. Co jest? Co się dzieje? I biegnij! Dobra, czekaj, bo jakaś dziwna muzyka. Oh my fucking god. Dobra, lećmy dalej. Przestań! Dobra, lećmy dalej, lećmy dalej. Co jest? Co to jest w ogóle za muzyka dziwna? Przerażająca. Ja pierdzielę, coś mnie goni. Oh my shitting, oh shit, oh shit. A ja stąd uciekam szybko. Miałem nadzieję, że trafię na ten room. Już widziałem go kiedyś gdzieś. To jest room z FNAFa. Hello, hello. Oh my god. Jaki nostalgia. Hello, hello. Gdzie ja jestem? Co jest? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Nie, no to jest najbardziej stresująca część tej gry. Te labirynty są najgorsze. Coraz dziwniej się robi, mam takie wrażenie, że coraz dziwniejsze muzyki grają. Coraz dziwniej się robi, coraz dziwniejsze dźwięki jumpscarów. Ja cię kręcę! O ma... O, ja cię kręcę! Dobra, to już było mocne. To nie był jakiś miły obrazek, bo nie zdążyłem nawet zobaczyć, co to było. Ja cię... Przestań! Okej. Otwierać to? Bo ja nie wiem, nie znam się na tym. Look behind you. Dobra. Dobra, co jest? Co się dzieje? Co się dzieje? No to niezły prezent, dziękuję serdecznie ci za to. Dobra, jeśli już mieliście te najciekawsze momenty, to możemy zacząć grę. I teraz powinno być dobrze słychać, a jak nie będzie dobrze słychać, to się zesram. Dobra, zrobimy to. Bo tamto 100 pokoi to było... Już czuć było, że to jest kolejne. Że to już jest 200, a nie jakieś 100. Teraz powinno przynajmniej być słychać grę, bo bez gry, bez dźwięku z gry to nie jest takie dobre do oglądania, więc postanowiłem właśnie nagrać dlatego kolejny odcinek. Co jest? Dobra, you are here. No ta... W tamtym set, jak nagrywałem tamten odcinek, to już widziałem to. Ale mogę wam pokazać jeszcze raz, bo tu jest miejsce, w którym niby jesteśmy i te pokoje się poruszają, nie wiem. To jest straszne. Ile tu pokoi jest w ogóle? O, znowu to.
Nie. O, dobra. Udało się. Co jest? Jakieś dziwne dźwięki. Dobra, ja się może szybciej będę poruszał. Będę się może szybciej trochę poruszał po tym, bo robi się creepy i te dźwięki nie wskazują na nic dobrego. Czy to jest nieskończony pokój? Nie, to nie jest nieskończony. Chyba to nie jest nieskończony pokój, bo... Czy to jest po prostu bardzo długi korytarz? No co jest?
<laughs> Czekajcie, bo ja czuję, że jestem blisko już.
Nie, to jest naprawdę długi korytarz. Tak, no to był nieskończony korytarz. Dobra. O shit. Zmieniła się muzyka. No, znowu te gry. Ja w nią zagram jeszcze raz, nie będę wam pokazywał, bo miałem... Ja ją już grałem w tamtym odcinku, znaczy ten co miał być, ale nie wyszedł, więc zagramy sobie jeszcze raz. Dobra, wróciłem po przerwie. Wróciłem po przerwie. Możemy kontynuować. Mam nadzieję, że zdążę do 300 roomu dotrzeć bez jakiegoś jumpscare'a dekielnego. O, dobra. Ty! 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 Za pierwszym razem, ale łatwo. Dobra, jakaś cisza dziwna się stała. Halo, czemu taka cisza dziwna? To jest bardzo dziwne. Dobra, chyba coś mnie goni.
O Jezu! Jest! Dobra, dotarłem do save'a. Możemy przeczytać ulotkę. I found something today to satisfy my unromantic thirsty. Znalazł butelkę czerwonego wina. Metaliczny posmak. No nie wiem, czy to było wino. Oh my god. Dobra. No to tak. Dotarliśmy do 300 roomu. Nie będę dalej nagrywał, bo nie mogę niestety. Nagrałbym kolejne 50, ale nie mogę. Na razie. Tu by mieliście te wstawki z tamtego filmu, bo tamten film wyszedł bardzo dobrze, ale nie nagrało mi się niestety dźwięk z gry, więc no niestety takie jest życie. Więc ja się z wami żegnam. Cześć.